Nałóż pastę do zębów na stopy. Nie przepłacaj za pedicure w salonie kosmetycznym. Stwórz najlepszy zabieg do stóp w swoim domu. Nałóż cienką warstwę pasty do zębów na całe stopy. Pasta nie tylko doskonale odświeży skórę, ale także pomoże pozbyć się wszelkich zanieczyszczeń i zmiękczy zgrubiałą skórę. Następnie posyp delikatnie stopy odrobiną sody oczyszczonej, która działa jak naturalny peeling, pomagając usunąć martwe komórki naskórka i wygładzić powierzchnię skóry. Następnie wyciśnij sok z połowy cytryny i delikatnie wmasuj go w stopy. Sok z cytryny działa rozjaśniająco, złuszczająco i antybakteryjnie. Po dokładnym rozprowadzeniu wszystkich składników masuj stopy przez 5 minut, koncentrując się na suchych miejscach i skórkach. Masowanie pobudzi krążenie i zapewni stopom dodatkowy relaks. Na koniec spłucz stopy letnią wodą. Po takim zabiegu Twoje stopy będą odświeżone, gładkie i miękkie, jak po drogiej wizycie w salonie.